Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Barana na miesiąc październik. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą w tym czasie. Energia główna. Król mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Osiem monet. Co nadchodzi? Paź buław. Co będzie Wam pomagać? Siedem monet. Co będzie Wam przeszkadzać w tym czasie? Trzy puchary. Jaka jest dla Was rada na październik? Królowa pucharów. I z jaką energią kończycie czas października? Królowa buław. Macie bardzo przyjemne czytanie. W tle dziewięć e, mieczy. Możecie być bardzo skupieni na jakimś wyzwaniu intelektualnym, jakimś zadaniu. Możecie, możecie się czegoś uczyć, e, możecie być zaangażowani w jakiś projekt w pracy, który jest bardzo angażujący, bardzo trudny, jest dużym dla Was wyzwaniem, możecie się na tym bardzo skupiać w tym miesiącu. Natomiast energią główną jest Król Mieczy. Jest to energia, która mówi o tym, że możecie załatwiać jakieś kwestie komunikacyjne, jakieś kwestie urzędowe, kwestie formalne będą dla Was bardzo ważne. Może się też pojawiać osoba, która może być na stanowisku urzędniczym, może być to z, e, związana osoba z Waszym rozwojem edukacyjnym albo osoba w pracy, która będzie swego rodzaju motywem przewodnim w tym miesiącu. Komunikacja z nią, współpraca z nią, e, możliwość nauki, możliwość e, wymiany doświadczeń i wiedzy z tą osobą będzie dla Was niezwykle ważna, będzie dla Was bardzo stymulująca. Trzecia możliwość jest taka, że to jest Wasza własna energia, energia osoby, która bardzo dobrze się komunikuje z innymi, która jest bardzo świadoma tego, w jaki sposób wykorzystywać swoją wiedzę, w jaki sposób wykorzystywać swoje doświadczenie, w jaki sposób chcielibyście się rozwijać. Jest tutaj dojrzałość związana z komunikacją, jest również dojrzałość, jeżeli chodzi o rozwój, jest świadomość tego, co chcecie robić, w jaki sposób chcecie się rozwijać, w jaki sposób chcecie zarządzać swoją wiedzą, w jaki sposób chcecie zarządzać komunikacją, jak chcielibyście to wszystko popchnąć do przodu, w jaki sposób chcielibyście się rozwinąć i jak rozwijać swój potencjał intelektualny przede wszystkim. To, co odchodzi do przeszłości, to swego rodzaju nuda, powtarzalność, jeżeli chodzi o wasz rozwój zawodowy i finansowy. Osiem monet mówi o bardzo powtarzalnej pracy, mówi o ciężkiej e, pracy związanej z powtarzaniem pewnych procedur, powtarzaniem pewnych czynności. Jest to mało ekscytująca sytuacja, jest to mało ekscytująca i stymulująca praca, którą musieliście wykonać, musieliście coś zakończyć, musieliście dopełnić e, jakiś proces. E, mógł być to proces finansowy, mogło być to też zadanie w pracy. Być może też będziecie się żegnali z jakąś pracą, z jakimś, z, ze współpracą z osobami, nad, z którymi pracowaliście nad jakimś projektem. Będzie odchodziła do przeszłości już w pewnym sensie miałkość tej pracy zawodowej. Coś Wam nie do końca pasowało, coś mogło być wręcz nudne dla Was i to znudzenie, ta, ten marazm związany, związany z Waszym życiem zawodowym będzie się już kończył. To, co nadchodzi, to zupełnie nowa energia, zupełnie inna energia od tej ósemki monet i jest to paź buław, jest to zaangażowanie się w coś nowego, pojawia się zupełnie nowa możliwość. Nie wiecie, w jaki sposób jeszcze to rozwinąć, nie wiecie, w jaki sposób to wszystko potoczy się dalej, natomiast macie w sobie bardzo dużo entuzjazmu, dużo pasji, dużo możliwości rozwoju. Czujecie, że to jest coś, na czym Wam bardzo zależy. Macie w sobie bardzo dużo entuzjazmu, chcecie to wykorzystać, chcecie wykorzystać tą swoją wiedzę, chcecie w jakiś sposób użyć um, te wszystkie swoje umiejętności, które do tej pory udało Wam się zgromadzić, wyuczyć. Jest to pojawienie się propozycji, która będzie dla Was bardzo atrakcyjna, w którą będziecie chcieli się zaangażować całymi sobą. Jest to bardzo dobra informacja, jest to bardzo dobra wieść, dzięki której będziecie mogli się rozwijać, która będzie Wam pomagała wyjść na prostą albo zaangażować się po prostu w coś, co jest dla Was swego rodzaju spełnieniem, jeżeli chodzi o kwestie e, Wasze aktywności, o kwestie zawodowe. To, co będzie Wam pomagało, to siódemka monet i jest to energia, która <laughs> zachęca Was do cierpliwości, do tego, żeby nie być niecierpliwym, żeby wykazać się dojrzałością, żeby wykazać się, jeżeli zrozumieniem cyklu dojrzewania, jakiejś informacji, czy jeżeli czekacie na to, aż ktoś się z Wami skomunikuje, to jest karta zachęcająca do tego, żebyście kogoś nie popędzali, żebyście nie naciskali na innych, żebyście też nie naciskali na siebie, dlatego że pewne sprawy muszą się ułożyć w odpowiedni sposób. Jeżeli czegoś się uczycie, jeżeli rozwijacie się w jakimś kierunku, jeżeli rozwijacie jakiś projekt, Jeżeli po prostu nad czymś pracujecie, ta karta mówi Wam o tym, żebyście nie myśleli, że jesteście w stanie dokonać wszystkiego w ciągu jednego miesiąca albo tygodnia. To jest e, praca długoterminowa, to jest zaangażowanie długoterminowe, będziecie musieli czekać na efekty swoich działań jakiś czas. E, nie wszystko jesteście w stanie zobaczyć e, tu i teraz, nie wszystko jesteście w stanie zobaczyć w chwili obecnej i zobaczyć rezultaty Waszych działań. Karta zachęcająca Was do cierpliwości i do zwrócenia uwagi właśnie na ten aspekt, jeżeli chodzi o wszelkie e, projekty, których się podjęliście. To, co jest Wam odradzane, to trójka pucharów. Trochę zaskakująca karta na tej pozycji. Zbytnie zwracanie uwagi na e, Wasze towarzystwo, e, uczestniczenie e, w spotkaniach towarzyskich, uczestniczenie, nadmierne skupienie się na tym, w jaki sposób inni Was postrzegają, myślenie o tym, że bardzo Wam zależy na nawiązywaniu nowych kontaktów, na otwieranie się na innych. Zależy Wam na tym, żeby imprezować, żeby wychodzić cały czas gdzieś na miasta, albo żeby um, po prostu spędzać jak najwięcej czasu z innymi osobami. Z jakiegoś powodu jest Wam to odradzane w tym miesiącu. Skupiajcie się bardziej na tym, co możecie wypracować, jeżeli chodzi o inne kwestie w Waszym życiu, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, jeżeli chodzi o działania, które będą mogły skutkować czymś bardzo pozytywnym i e, swego rodzaju sukcesem w przyszłości. E, to dojrzałość będzie dla Was bardziej korzystna niż korzystanie z chwili i korzystanie z przyjemności dnia codziennego. Karty mówią o tym, żebyście skupili się bardziej na sobie, na swojej własnej korzyści, niż na otwieraniu się na innych albo na usilnym poszukiwaniu e, towarzystwa, usilnym poszukiwaniu towarzyszy, dzięki którym będziecie mogli em, spędzić miło czas. To, co jest Wam doradzane, rada dla Was, to Królowa Pucharów i jest to energia dojrzałości emocjonalnej, dojrzałości wewnętrznej. Jest to bardzo dojrzałe podejście do każdego problemu, każdej wymagającej sytuacji, która może się pojawiać na Waszej drodze. To jest y, karta, która mówi o tym, że macie w sobie ten potencjał, macie w sobie tą dojrzałość, macie w sobie wystarczająco dużo wiedzy, żeby objąć te wszystkie problematyczne, trudne, stresujące sytuacje, które się znajdują czy pojawiają się w Waszym życiu w tym miesiącu. I jesteście w stanie użyć tej dojrzałości, jesteście w stanie przejść na wyższy poziom, spojrzeć na te wszystkie problemy z innej perspektywy. Jesteście w stanie również doradzać innym, jesteście w stanie pomóc innym osobom, jeżeli tego potrzebują. To jest karta zachęcająca Was do tego, żeby otwierać się na dojrzałość emocjonalną. Natomiast to, z jaką energią kończycie, to jest energia wasza, energia ognia, królowej buław. I mówi ona o tym, że będziecie bardzo dobrze się czuć we wszelkich aktywnościach. To jest sport, to jest działalność zawodowa, To jest spełnianie się w Waszych pasjach, w Waszych zainteresowaniach. Będziecie czuli, że ten Wasz potencjał do tej pory zgromadzony możecie uwolnić, że możecie być nareszcie entuzjastyczni, że macie ten em, wiatr w żaglach, który jesteście w stanie wykorzystać e, na własną korzyść. Jesteście w stanie pójść tam, gdzie chcecie. Pod koniec października czujecie, że wszystko idzie po waszej myśli, że możecie się spełnić w działaniu, że możecie się spełnić we wszystkich aktywnościach, których się podjęliście. Podsumowując, główną energią w tym miesiącu jest dla Was Król Mieczy i jest to dojrzałość, jeżeli chodzi o komunikację, jeżeli chodzi o e, sprawność intelektualną, jeżeli chodzi o załatwianie spraw urzędowych i formalnych. To, co odchodzi do przeszłości, to pewna powtarzalność i nuda e, związana z Waszym życiem zawodowym i finansowym. Coś, co było dla Was koniecznością, ale nie było dla Was atrakcyjne, będzie już odchodzić do przeszłości. To, co nadchodzi, to paź buław i jest to nowość, jest to nowe wyzwanie, nowe zadanie, e, zaangażowanie się w coś, jest to pasja i jest to bardzo e, intensywny, ten pierwszy entuzjazm związany z zaangażowaniem się w coś. Może być to wyzwanie w pracy, może być to nowy projekt, może to też być nowy związek, który będzie dla Was niezwykle pasjonujący. Natomiast to, co jest Wam polecane, to cierpliwość. Cierpliwość, jeżeli chodzi o to, czego się podjęliście, jeżeli coś zaczęliście, nad czymś pracujecie, dajcie temu dojrzeć, zrozumcie to, że nie wszystko dzieje się dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Czasami coś potrzebuje czasu, czasami musimy w coś włożyć więcej czasu, więcej energii, więcej pracy, żeby faktycznie to rozkwitło i żebyśmy mogli zebrać te plony, które zasialiśmy. To, co jest Wam odradzane, to skupianie się na towarzystwie, na życiu towarzyskim, skupianie się na, na tym, co inne osoby chcą, skupianie się również na usilnym poszukiwaniu e, towarzyszy do zabawy i do spędzania miłego czasu. Natomiast rada dla Was to dojrzałość emocjonalna. Królowa Pucharów zapowiada, że e, powinniście się skupić na tym, żeby spokojnie i dojrzale podchodzić do wszelkich kwestii emocjonalnych, do wszystkich problemów emocjonalnych, wyzwań, które będą się pojawiały w tym miesiącu na Waszej drodze. Macie w sobie tą poten- macie w sobie ten potencjał, macie tą wiedzę, tą dojrzałość, to doświadczenie, które możecie wykorzystać. To jest tylko Wasz wybór, czy będziecie chcieli z tego skorzystać, czy nie. Natomiast miesiąc kończycie z energią Królowej Buław i jest to dojrzałość związana z Waszym działaniem, jest to chęć do działania, jest to zrozumienie, że macie w sobie bardzo duży potencjał, dużo wiedzy, chcecie się w coś angażować, bardzo dobrze czujecie się we wszelkiej działalności. Czy to chodzi właśnie o kwestie zawodowe, finansowe, czy to chodzi o Wasz związek. Czujecie, że idziecie w dobrą stronę, osiągacie sukces i dobrze manipulujecie swoim potencjałem, swoimi zdolnościami, swoimi możliwościami. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.